Ławeczka. Ktoś mądry napisał, ławeczka treningowa do sekcji. Do seksu. <laughs> Kurna, no co tu pisze? Okej, widzowie, zaczynamy rowerowe daily vlogi. Jesteśmy przy szkole mojej byłej. Tam miałem gimnazjum, tu miałem podstawówkę. Teraz idziemy sobie tutaj spokojnie zobaczyć tutaj e, plac zabaw. Od lewej strony, od prawej strony zaraz tam pójdziemy. Pokażę wam też również Orlik wam pokażę. Tutaj się uczyłem przez niecałe osiem lat. Uczę się w swojej szkole. Teraz, by to powiedzieć, jestem tutaj. Zobaczcie, jak to wygląda. Dzisiaj jest zimno, ale mam to nagle dopiero teraz. Będzie w okolicach dopiero chyba na niedzielę wam to tam ten odcinek. Bo ten tydzień będę miał zapracowany niestety, bo niestety już pracuję. Wiecie gdzie? Jeśli nie wiedziecie, no to dopiero się dowiedziecie dopiero w środę. Jutro. W środę. W tym tygodniu. I to to wygląda. Wygląda urządzenie. Tutaj można tutaj zrobić, to mamy tak wycinka. Wciśnięcie, sięć, sięń, siędziać. Efekt treningowy. W ten sposób, jak to można to zrobić. O, orbitek, efekt treningu. Jak to można używać. Drabinka. Tutaj mamy wci, wioślarz. Jak to można zrobić i może tutaj można poczytać, zapauzować. Ławeczka. Ktoś mądry napisał, ławeczka treningowa do sekcji. Do seksu. <laughs> Kurna, no co tu pisze? Rowerek elektryczny. <laughs> Kurna, to kret chodzi. Ja pierdzielę, że tu kret chodzi normalnie. No ten materiał sobie chyba muszę chyba wziąć i to zrobić sobie. To co byłem na, na, na tamtej maszynie, to zrobię sobie na, na zwiastunie, się pośmiejecie za Krzysiak. No i tak to, to wygląda fajnie. Wow. Okej, i co my tutaj mamy, to już widzicie. No i chodzimy sobie teraz sobie tutaj naokoło, bo tutaj nie ma... E, kiedyś to było ogrodzone, kiedyś to było. Teraz to nie jest ogrodzone. I sobie chodzimy tutaj spokojnie, tutaj chodzimy. I tak dalej.
Drom tam ryja, ten sam drom, przynajmniej tam będę miał dobry odcinek. Dobra, rowerowy vlog będziemy kończyć. Teraz idziemy się troszeczkę tam poprzechodzić, zobaczyć, co tam w ogóle tam jest. No i pokazałem wam krótki materiał, żeby było to już, było to już zrobione. Teraz idziemy gdzieś się przejść w ten zimny popołudnie, ale idziemy się przejść, a potem będę to renderował dla was. Więc widzimy się do kolejnego rowerowych vlogów. A to co będzie, to się okaże. Yo!